Hejka! Witamy się z Wami w kolejnym odcinku podcastu Rozkminy bez spiny. Dzisiaj jak zawsze witają się z Wami
Zuza, Beata
Laura,
i Maria. I w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o zasadzie osiemdziesiąt na dwadzieścia. Pewnie obiła Wam się kiedyś o uszy, ale chciałybyśmy ją dzisiaj wyjaśnić, opowiedzieć o jej zaletach i o tym, jak ją prawidłowo stosować w praktyce.
Więc może na sam początek zacznijmy od tego, na czym tak naprawdę ta zasada polega. I mówiąc w skrócie, prostym językiem, chodzi tutaj o to, że osiemdziesiąt procent, a tak naprawdę chodzi tutaj o większość naszej diety, stanowią produkty wysoko odżywcze, tak zwane właśnie zdrowe, wartościowe, a dwadzieścia procent to są produkty rekreacyjne, które jemy głównie dla przyjemności, dla naszej głowy. Nie są to jakieś posiłki, które wzbogacają naszą dietę w odżywcze składniki, tylko po prostu sprawiają nam przyjemność i są właśnie nazywane tymi produktami rekreacyjnymi.
No i właśnie opowiedzmy sobie o tej zasadzie, porównując ją z zasadą sto procent albo nic.
Dlaczego waszym zdaniem osiemdziesiąt na dwadzieścia jest lepsza od sto procent albo nic? Z definicji podejście sto procent albo nic zakłada, że albo kurczowo, tak restrykcyjnie trzymamy się danych założeń danej diety, albo wszystko puszczamy i jemy tak naprawdę, co nam w ręce wpadnie, zapominamy o zbudowanych nawykach żywieniowych. W konsekwencji ta zasada nas nie uczy właśnie tego, jakie zdrowe nawyki warto wprowadzać, nie uczy nas takiej rutyny, nie uczy nas tego, co jest dobre dla naszego organizmu, w przeciwieństwie właśnie do podejścia osiemdziesiąt na dwadzieścia, bo ono nas uczy tego, jak w większości powinna wyglądać nasza dieta, ale powoduje też to, że mamy wolną głowę, że mamy przestrzeń na produkty bardziej rekreacyjne, że uczymy się po prostu tego, że zdrowa dieta nie oznacza trzymania się perfekcyjnie założeń.
Daje jakby nam przestrzeń na błędy i na gorsze chwile w naszym życiu. W przeciwieństwie do s-, zasady sto procent albo nic, daje nam też przestrzeń na życie społeczne, na spotykanie się z ludźmi, na chodzenie do restauracji, na chodzenie na imprezy.
Dlaczego tak naprawdę zasada sto procent albo nic jest zła? I być może jest to dla niektórych osób zbyt mocne stwierdzenie, aczkolwiek uważam, że jest tutaj trafne, dlatego że oczywiście znajdą się osoby, dla których lepsze będzie takie podejście, łatwiejsze do wprowadzenia, że albo czegoś trzymam się na sto procent, pozwala mi być zdyscyplinowanym, albo puszczam wszystko, bo po prostu trudno jest mi trzymać się takiego podejścia, że nie robię wszystkiego perfekcyjnie. I uważam, że problem w tej zasadzie jest taki, że owszem, my możemy być zdyscyplinowani, możemy się trzymać czegoś na sto procent, ale prawda jest taka, że nie na wszystkie rzeczy w naszym życiu mamy wpływ. I może przyjść taka sytuacja życiowa, kiedy po prostu coś zwali nam się na głowę, coś będzie niezależne od nas i coś nam utrudni trzymanie się naszych nawyków.
I w konsekwencji tak naprawdę zawali się cały nasz domek z kart, bo kiedy...
No bo jakby postanawiając sobie, że robię coś na sto procent albo w ogóle, przychodzi kryzys spowodowany nawet czynnikami zewnętrznymi, no to przestajesz to robić i nie podejmujesz dalszych wysiłków, nie podejmujesz jakby żadnego minimalnego wysiłku, żeby trzymać się dalej tych zdrowych nawyków.
Właśnie, podajmy tutaj jakiś przykład. Załóżmy, że jesteśmy na wakacjach, gdzie wcześniej, przed tymi wakacjami trzymaliśmy się w stu procentach takiej typowej, zdrowej diety yy, i załóżmy, że nie, jedli, nie jedliśmy yy, żadnych przetworzonych produktów, że jedliśmy wyłącznie na przykład produkty pełnoziarniste, a na tych wakacjach mamy białe pieczywo. Yy, I stwierdzamy, że okej, skoro już nie mamy dostępu do ciemnego pieczywa, pełnoziarnistego pieczywa, to nie będziemy dba- dbać też o to, żeby dodawać warzywa do tego posiłku, żeby zadbać o źródło białka, bo stwierdzamy, że w sumie i tak nie możemy jeść zdrowego, pełnoziarnistego pieczywa, oczywiście zdrowego w cudzysłowie, bo to wszystko zależy, to nie warto też dbać o pozostałe aspekty, bo i tak ta dieta nie ma sensu. I właśnie o to chodzi w tym wszystkim, że to jest problem z zasadą sto procent albo nic. Kiedy nie możemy zadbać do końca o jeden z czynników, o jeden z aspektów, to tak naprawdę porzucamy wszystko.
Dobra, ja bym tutaj y, trochę się też odniosła do y, rozpiski diety i trzymanie się y, sztywno rozpiski, bo y, generalnie jeżeli chodzi o rozpiskę, to jestem w stanie stwierdzić, że ona y, nie uczy nas żadnych nawyków, y, ale jeżeli chodzi o to podejście sto procent albo nic, wydaje mi się, że nie każdy ma tak, jak powiedziałaś, że y, będąc właśnie na tych wakacjach nie zwróci uwagi na przykład chociażby na surówkę, żeby dodać do smażonego kotleta, bo już będzie tak przyzwyczajony, nawet jeżeli trzymał się tej zasady sto procent albo nic, że jadł jakieś warzywo do obiadu, to będzie dążył do tego, moim zdaniem, yy, że doda sobie tą surówkę chociażby. I to też już jest jakiś zdrowy nawyk, który yy, ta zasada, choć nie, niezbyt korzystna, wprowadziła.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że skoro ktoś ma takie podejście, że właśnie doda te warzywa, to to jest zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia. Bo się wtedy kieruje, że okej, cały ten posiłek nie jest w stu procentach zdrowy, ale kiedy dodam do niego warzywa, już będzie bardziej pełnowartościowy. Bo gdyby to była zasada sto procent albo nic, to ten cały posiłek musiałby być właśnie taki super zdrowy.
Okej, wiem, o co ci chodzi, ale patrząc na to, że yy, właśnie będąc w domu, pa-, przez ten, yy, prze, prze, cały czas bądźmy przy tym przykładzie wakacji. Będąc w domu mamy tą zasadę sto procent albo nic, nie jemy, tak jak mówisz, żadnych przetworzonych rzeczy, żadnych słodyczy, żadnych... I jadąc na wakacje, powiedzmy, że zawala swoją całą dietę i nawyki, ale tylko ten jeden nawyk właśnie jedzenia warzyw mu zostaje.
Wiesz, o co mi chodzi? Tak też może być. I to nadal nie jest zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia, a, sto, a zasada sto procent albo nic nauczyła nas tego, tego, że jemy te warzywa, bo to nie musi być tak, że my zawalamy cały posiłek i nie ma już tej...
Tak, tylko że tu...
I już nagle jesteśmy w zasadzie osiemdziesiąt na dwadzieścia, a nie sto na zero, czy to sto procent albo nic, bo y, dla mnie sto procent albo nic to jest potem wyrzuty sumienia, y, w ogóle zawalanie całej diety i, i nie, nie wracanie do tego, co było w domu, tylko już zostanie na tym, na tej jakby diecie wakacyjnej, powiedzmy, ale nadal mamy ten aspekt nawyków, że te warzywa z nami zostają, rozumiecie?
Tak, tylko wydaje mi się, że tutaj jakby z innego założenia wychodzimy. Bo ja po prostu uważam, że nikt sobie nie postanawia, że od dzisiaj będę na diecie sto procent albo nic, tylko to wynika z jakichś jego indywidualnych predyspozycji, jego y, cech charakteru, tego, że y, właśnie jest taki bardzo zdyscyplinowany, że musi mieć wszystko rozpisane, że y, nie jest w stanie sobie zluzować. No
No, rozumiem.
właśnie i jakby te, te wszystkie cechy, które sprawiają, że on się odżywia w sposób sto procent albo nic, nie pozwalają mu później na tych wakacjach czy w jakiejś innej sytuacji, gdzie nie może utrzymać tego sto procent nawyków, no to on nie jest w stanie utrzymać ich w ogóle żadnego. Nie ze względu na to, że jego zasada, której on nawet czasami nie jest świadomy, legła w gruzach, tylko dlatego, że on ma takie podejście.
Wiecie co, ja myślę, że to się trochę sprowadza w tym wszystkim do tego, że mamy trochę potrzebę chyba zredefiniowania zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia, bo to, że mamy większość naszej diety bazujemy na tych odżywczych produktach, a mamy przestrzeń na te mniej odżywcze, to nie oznacza, że zawsze tak musi być. I ja uważam, że przykład Zuzy, w którym ona podała, że normalnie w domu trzymamy się tego, że wszystkie elementy naszej diety są tak zwane zdrowe, a na wakacjach pozwalamy sobie na jakiś dodatek rekreacyjny, to nie oznacza, że on się trzyma w domu sto procent albo nic. Bo ja myślę, że to jest kwestia trochę tego, co jest w głowie. I myślę, że taka osoba, która jest w stanie na wakacjach podejść do tego z luzem, to jest właśnie wynik zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia, którą ma on już ugruntowaną w głowie. I to jest właśnie clue zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia, że to nie oznacza, że ty musisz koniecznie jeść te produkty rekreacyjne, tylko mieć na nie przestrzeń w głowie. I to jest różnica, bo to jakby też nie musimy się trzymać idealnie tych widełek, bo czasami to jest zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia, tak naprawdę to jest dziewięćdziesiąt na dziesięć albo dziewięćdziesiąt dziewięć na jeden, bo to jest zawsze chodzi o przestrzeń w głowie, że masz po prostu, dajesz sobie przyzwolenie na to, że bez wyrzutów sumienia mogą się pojawić te produkty. A czy one się pojawiają, czy nie, to zależy też od sytuacji życiowej, od kontekstu, od tego, czy ty masz realną ochotę na to, żeby zjeść te produkty.
No i o to mi chodziło właśnie, mówiąc o tym moim podejściu.
Jakby, czyli o tym właśnie Beata świetnie ujęła, czyli tej przestrzeni w głowie, tego luzu, pozwolenia sobie na, na jakieś odpuszczenie, czy na błędy, czy po prostu właśnie celowe inne wybory.
W sumie można tu też podać trochę przykład z innej beczki, bo w zasadzie osiemdziesiąt na dwadzieścia często ludzie odnoszą się bardziej właśnie do diety redukcyjnej, do tego, żeby jeść zawsze zdrowo, ale co w przypadku na przykład osób, które mają jakieś problemy zdrowotne i załóżmy one no bardziej muszą się trzymać tego, żeby ta dieta była odżywcza, żeby dostarczała jak, na, jak najwięcej odżywczych składników, żeby oni po prostu czuli się po danych produktach ok, ale też w życiu zdarzają się takie sytuacje, że załóżmy mają jakieś wyjście ze znajomymi i nie do końca są w stanie zadbać o to, co w tym posiłku się pojawi. Załóżmy, że tam będzie jakiś składnik, który nie do końca może pozytywnie wpłynie na ich samopoczucie takie fizyczne, ale jakby na co dzień trzymają się tych swoich zasad i mają luz w głowie, że okej, to, że raz zdarzy mi się coś, jakieś właśnie potknięcie nawet, czy po prostu to, że nie do końca trzymam się tych swoich nawyków, to nie znaczy, że to wszystko poprzednie poszło na marne. Myślę, że taką jedną z najważniejszych zalet podejścia osiemdziesiąt na dwadzieścia jest to, że takie podejście zwiększa szanse na to, że my raz nauczymy się zdrowych nawyków żywieniowych, a dwa, że utrzymamy je długoterminowo. Bo w podejściu sto procent albo nic jest trochę tak, że właśnie, tak jak wcześniej wspominałyśmy, pojawi się jakiś kryzys, może nam się to zawalić i może być taka trochę sinusoida, że raz będziemy się tego trzymać, raz nie. A podejście osiemdziesiąt na dwadzieścia jest podejściem, które jest bardziej skuteczne, jest większa szansa, że my po prostu będziemy długoterminowo trzymać się takiego modelu żywieniowego.
Tak, bo czasami właśnie o tą długoterminowość chodzi, bo mm, też są na przykład jednostki chorobowe, gdzie jakaś restrykcyjna dieta jest skuteczna tak naprawdę, ale ci pacjenci nie są w stanie ją stosować długoterminowo i właśnie ta terminowość tej diety decyduje o tym, że, że ona nie jest y, stosowana, bo, bo co z tego, że ona będzie działała przez miesiąc, jak ty chcesz poprawić swoje życie całe.
Dla mnie jeszcze bardzo ważną zaletą tego podejścia jest to, że my po prostu mamy zdrową głowę, mamy przestrzeń na to, żeby jeść produkty, które nam smakują. I nie chodzi mi tutaj o to, że zdrowe odżywianie nie jest smaczne, bo absolutnie tak nie jest. Zdrowe odżywianie może być nie dość, że odżywcze, to może być pyszne, może nam smakować, może nam sprawiać radość, ale chodzi o to, że jeżeli mamy czasami ochotę na to, żeby zjeść jakiegoś batonika, żeby nawet zjeść jakiś produkt wysoko przetworzony, który nie jest super może korzystny dla naszego zdrowia fizycznego, tak po prostu korzystnie wpływa na to, jak my się czujemy psychicznie, na nasze samopoczucie. I to też jest okej, żebyśmy mieli przestrzeń na takie produkty, jeżeli lubimy je jeść. I Właśnie, bo jest różnica między tym, żebyśmy my jedli w stu procentach właśnie te wysoko przetworzone produkty, a między tym, żeby wkomponować czasami to w naszą dietę i to jest też okej.
Tak, myślę, że ważne, żeby wybrzmiało, że taką główną, główną różnicą między podejściem sto procent albo nic, a osiemdziesiąt na dwadzieścia są po prostu wyrzuty sumienia, których nie ma w przypadku zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia, nawet jeżeli, nawet jeżeli to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć do jeden, nawet jeżeli to będzie sześćdziesiąt na czterdzieści, to jakby nie ma tam wyrzutów sumienia, jeżeli ta skala się przesuwa.
Tak, ja bym chciała tutaj jeszcze podkreślić, że prawda jest taka, że wyrzuty sumienia są stresorem i wyrzuty sumienia są bardziej niezdrowe niż ten batonik, niż ten fast food zjedzony raz na jakiś czas. I w sumie myślę, że warto tutaj jeszcze wspomnieć, że właśnie to osiemdziesiąt na dwadzieścia to są takie widełki i czasami to jest sześćdziesiąt na czterdzieści, czasami dziewięćdziesiąt na dziesięć. Prawda jest taka, żeby to dostosować trochę do siebie i też właśnie to mocno zależy od momentu w życiu, w którym jesteśmy, bo czasami mamy przestrzeń na to, żeby ta dieta była bardziej odżywcza, bardziej wartościowa, a czasami jest taki moment w życiu, kiedy rzeczywiście czasami jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i to też jest okej, jeżeli to nie jest tak cały czas, tak długoterminowo. Po prostu bądźmy w tym wszystkim elastyczni, bo myślę, że to jest takie, taki klucz tej zasady, że to jest taka główna zaleta tej zasady i o to w tym wszystkim chodzi, żeby po prostu w diecie być elastycznym. Okej, myślę, że tym akcentem możemy zakończyć dzisiejsze rozważania i jeszcze tak yy, szybko Wam przypomnimy o tym, że możecie znaleźć nas także na Instagramie. Ostatnio też ruszyłyśmy z naszym TikTokiem, yy, Rozkminy bez spiny. Link do naszych social mediów, zarówno do Instagrama, jak i do TikToka znajdziecie w opisie tego odcinka. I słyszymy się już za tydzień. Do usłyszenia!
Pa, pa!